Trzymaj się z daleka od ludzi, którzy proszą cię o te rzeczy. Karl Jung. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy twoje życie nie zmierza w kierunku, którego sam nie wybrałeś? Jakby ktoś po cichu przepisywał twoje priorytety, nie zadając sobie trudu, by zapytać o twoją zgodę. Z wiekiem spoczywa na nas coraz więcej oczekiwań, zobowiązań, emocjonalnych długów. Jakby bycie dorosłym oznaczało niekończące się dawanie, zapominając o sobie. Karl Jung powiedział kiedyś, przywilej całego życia to stać się tym, kim naprawdę jesteś. Ale co zrobić, jeśli otoczenie zaczyna wymagać od ciebie części twojej osobowości, do których nie ma ani moralnego, ani duchowego prawa? W tym rozważaniu omówimy prośby, na które nie musisz się zgadzać, szczególnie na tym etapie twojego życia, ponieważ prawda jest prosta i niezmienna. Wszystko, co narusza twój wewnętrzny spokój, nie zasługuje na twoją uwagę, siły i czas. I gdy tylko to uświadomisz, wszystko zacznie się zmieniać, zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz. Nie bierz na siebie tego, co nie należy do ciebie, noszenie cudzych brzemion kosztem własnego życia. W pewnym momencie życia następuje świadomość. Nie musisz już być wybawcą w cudzych dramatach. Nie dlatego, że cię to nie obchodzi, ale dlatego, że w końcu rozróżniasz. Prawdziwa troska to nie to samo, co poświęcanie się dla cudzego nierozwiązanego bólu. A jednak niektórzy ludzie zwrócą się do ciebie właśnie z tym: wtrąć się, napraw, zatrzymaj, uratuj. Nawet jeśli sytuacja początkowo nie ma z tobą nic wspólnego, zgadzasz się raz z współczucia, drugi raz już z przyzwyczajenia, a potem staje się to niepisaną zasadą. To, co zaczęło się jako gest dobrej woli, niezauważalnie zamienia się w rolę, z której nie można wyjść bez poczucia winy. Okazujesz się być klejem, który trzyma wszystko w miejscu. Nie dlatego, że jesteś do tego przeznaczony, ale dlatego, że nikt inny nie chciał wziąć na siebie odpowiedzialności. Ale jest jedna ważna prawda, noszenie cudzego brzemienia ma wysoką cenę. Mierzy się ją nie tylko poświęconym czasem i wyczerpaną energią, ale także utratą wewnętrznego spokoju, osobistych granic i prawdziwego ja. Nie musisz być siatką ratunkową, wiecznym rozwiązaniem cudzych problemów ani planem B na wypadek, gdyby komuś coś się nie udało. Jeśli ktoś postrzega cię w ten sposób, to znaczy, że już przekroczył dopuszczalną granicę. Im dłużej będziesz dźwigać cudzy ciężar, tym dalej będziesz od własnego życia. Wracaj do siebie. Pozwól innym być dorosłymi, a sobie być wolnym. Nie dawaj pieniędzy bez prawdziwej potrzeby, pożyczka bez kryzysu jako forma manipulacji. Jest szczególna, uciążliwa cisza, która zawisa w powietrzu, gdy ktoś z bliskich prosi cię o pieniądze nie z powodu kłopotów, ale dlatego, że podjęli błędną decyzję i teraz liczą, że to właśnie ty usuniesz jej konsekwencje. Ta cisza jest przesiąknięta presją, winą i subtelną manipulacją emocjonalną.
Jesteś moją rodziną, musisz pomóc, ale czy naprawdę musisz? W dorosłym życiu pożyczki pieniężne to prawie nigdy nie tylko cyfry. Nie chodzi tylko o pieniądze, ale o stabilność, bezpieczeństwo i niezależność, które budowałeś latami, czasem kosztem rezygnacji z własnych pragnień. Kiedy oddajesz pieniądze bez ważnego powodu, ryzykujesz utratę nie tylko oparcia finansowego. Poświęcasz wewnętrzny spokój, poczucie kontroli nad własnym życiem. Bardzo często ludzie nie tyle pożyczają pieniądze, ile przenoszą na ciebie odpowiedzialność za swoje zachowanie. I jeśli nagle odmówisz, winnym stajesz się ty. Ale gdzie w tym dojrzałość? Gdzie szacunek dla twoich granic? Kto w ogóle pyta, czy to, o co proszą, jest zasłużone? Nie myl wielkoduszności z poświęceniem. Umiejętność powiedzenia nie to nie bezduszność, a przejaw dojrzałej mądrości. Ochrona swoich granic finansowych nie oznacza bycia chciwym. Oznacza to, że szanujesz owoce swojej pracy. Już wystarczająco dużo zrobiłeś. Masz pełne prawo powiedzieć nie z czystym sercem i jasnym sumieniem. Nie wciągaj się w konflikty rodzinne, kiedy oczekują od ciebie pokoju tam, gdzie go nie chcą. Konflikty rodzinne mają szczególną siłę przyciągania. Mogą wciągnąć cię, nawet jeśli ze wszystkich sił starasz się trzymać z dala. Porozmawiaj z nim. Jesteś jego matką. Wyjaśnij jej, tato, ona cię posłucha. I oto jesteś pośrednikiem, powołanym do naprawienia tego, co rozpadało się latami. Ale prawda jest taka, że nie każdy konflikt to twoja odpowiedzialność. Nie każdą ranę można wyleczyć twoim udziałem. I na pewno nie za każdym razem musisz stawać się mediatorem cudzego dramatu. Bycie rozjemcą brzmi pięknie, ale za tym szlachetnym tytułem często kryje się dewaluacja. Twoje uczucia, twój spokój, twoje prawo do bycia na uboczu są poświęcane. A jeśli próba pojednania nie powiedzie się, winnym zazwyczaj stajesz się ty. I przez cały ten czas tracisz coś, co jest nie do odzyskania, twoja energia, twoja wewnętrzna cisza, twoja dojrzałość. Wyobraź sobie dzieci kłócące się o spadek, kłócące się głośno, zacięcie, jakbyś już odszedł. Dom, który uważałeś za symbol rodziny, zamienia się w arenę walki ego, dumy i uraz. I proszą cię, żebyś się wtrącił, wybrał stronę, utrzymał chwiejną równowagę. Ale oto, co ważne, nie musisz już być tarczą w cudzych wojnach. Nie musisz brać na siebie tego, czego ludzie sami nie chcą naprawiać. Masz pełne prawo zachować dystans. Twoje siły są ci potrzebne do życia, radości, ciszy i samopoznania. Każdy powinien radzić sobie ze swoimi demonami sam.
Nie jesteś ofiarą cudzych historii. Jesteś panem własnej. Nie zmieniaj się, aby zadowolić innych. Próba sprostania cudzym oczekiwaniom to droga do utraty siebie. Zazwyczaj zaczyna się to cicho, prawie niezauważalnie. Ktoś obok pozwala sobie powiedzieć, nie zaszkodziłoby ci zmienić styl. Dlaczego słuchasz takiej muzyki? Zbyt głośno, zbyt ostro, zbyt dziwnie. Na pierwszy rzut oka drobiazg. Ale istota tych słów jest zawsze jedna. Przestań być sobą. Stań się wygodny dla mnie. A to nie rada, to forma przemocy wobec twojej duszy. Przeżyłeś wiele lat. Uczyłeś się, popełniałeś błędy, wybaczałeś, wybierałeś, traciłeś i znajdowałeś. Każde twoje zdanie, gust, nawyk mają za sobą historię, twoją historię. I oto ktoś, uzbrojony w swoje zdanie, proponuje ci się o zrzucić stare ja, jak przestarzałą wersję programu. Wpisz się w ich szablon, aby nie wyróżniać się z tła. Stań się taki, jaki powinieneś być. Ale nie jesteś szkicem, ani tymczasową wersją. Jesteś wynikiem wielu wyborów, bólu, miłości i wzrostu. Jesteś całym życiem. Pragnienie pozostania wiernym sobie to nie kaprys ani upór. To akt wewnętrznej godności. To forma przetrwania w świecie, w którym łatwiej być kopią niż oryginałem. Bo wystarczy, że zaczniesz kawałek po kawałku rezygnować z siebie, obcinać swoje zbędne krawędzie dla cudzego komfortu, a pewnego dnia w lustrze zobaczysz kogoś, kogo nie rozpoznajesz. Nie jesteś trudny, nie jesteś staromodny, jesteś człowiekiem zakorzenionym w życiu, które masz prawo kochać. Nigdy nie wymieniaj swojej autentyczności na cudzą aprobatę. Żyj w swojej prawdzie i niech będzie ona głośna, jasna i niewygodna, ale twoja. Nie stawiaj cudzych uczuć ponad własne, ciągłe poświęcanie się dla cudzego komfortu emocjonalnego. To chyba jedna z najbardziej subtelnych form eksploatacji emocjonalnej, kiedy oczekuje się od ciebie, że będziesz podejmować decyzje wyłącznie w oparciu o cudze uczucia, lęki i urazy. Zwroty brzmią różnie. Gdybyś mnie kochał, zrobiłbyś to. Nie zmuszaj mnie do poczucia winy. Przecież wiesz, że jestem delikatną osobą. Ale za tymi słowami kryje się zupełnie inne przesłanie. Twoje szczęście sprawia, że czuję się niekomfortowo. Proszę, zrezygnuj z niego dla mnie. Kropka. To nie troska, to nie miłość, to kontrola zawoalowana bliskością.
Kiedy prosi się cię, byś przygasił swoją radość, odłożył swoje marzenia, mówił ciszej, żył ostrożniej dla czyjejś wygody, to nie kompromis, a ścieranie twojej osobowości na rzecz cudzych granic, które z jakiegoś powodu są ważniejsze od twoich. Spokój w związkach nie może być budowany na wiecznej ofierze jednego dla spokoju drugiego. Prawdziwa więź jest możliwa tylko tam, gdzie oboje mają prawo być sobą. Masz pełne prawo mówić nie bez usprawiedliwiania się, żyć swobodnie, jasno, zgodnie ze swoimi wartościami, czuć wszystko, nie filtrując emocji dla cudzej aprobaty, wybierać siebie, nawet jeśli komuś będzie to niewygodne. Nie musisz być czyjąś poduszką bezpieczeństwa. Masz prawo być sobą i to prawo już setki razy obroniłeś swoim życiem, swoją cierpliwością, swoją wytrwałością. Nie oddawaj go już nikomu. Podsumowanie i refleksje. Te prośby, noszenie cudzego, dawanie pieniędzy bez potrzeby, stawanie się rozjemcą, zacieranie swojej indywidualności, bycie wygodnym mają jedną wspólną cechę. Powoli, ale nieuchronnie niszczą twój wewnętrzny spokój. A spokoju, raz utraconego, bardzo trudno jest odzyskać. Odchodzi nie od razu, ale kropla po kropli, z każdą zgodą, która idzie wbrew twojej prawdzie. Żądaj sobie pytanie, kto z twojego otoczenia kierował podobne prośby? I co najważniejsze, dlaczego się zgadzałeś? Nie musisz być kołem ratunkowym, portfelem, mediatorem rodzinnym, emocjonalnym dawcą ani wygodnym tłem czyjegoś dramatu. Masz święte prawo chronić swój spokój, szanować osobiste granice, dokonywać wyborów na swoją korzyść. To nie egoizm, to dojrzałość, to wewnętrzna jasność, która przychodzi z doświadczeniem. To twoja siła. Dzięki za wysłuchanie. Nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować nasz kanał.